Ulica Puławska. No, ograniczenie prędkości do 50 na godzinę, ale z drugiej strony jest to ukochana przez kierowców długa prosta. Lubią się tu rozpędzać. Tutaj w tym miejscu kilkanaście lat temu był taki dość głośny wypadek, gdzie jadący z ogromną prędkością samochód sportowy wyskoczył z jezdni i roztrzaskał się o filary wiaduktu. Właśnie tutaj. Oczywiście wiele się zmieniło od tych czasów. Teraz już nie ma takiej poprzecznej hopki, która spowodowała, że jadący z prędkością prawie 200 km na godzinę pojazd wystrzelił na orbitę. Teraz jest tu płasko, gładko i bezpieczniej. Ale mimo to uczmy się na cudzych nieszczęściach. Jeżeli słyszeliście, że w jakimś miejscu nastąpił poważny wypadek, on bardzo często nie wystąpił bez powodu. Nie lekceważmy tego, tylko zwłaszcza w takich miejscach przestrzegajmy prędkości i przepisów bardzo skrupulatnie.